Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale na naszym kanale. Bardzo istotnym materiale, bo dziś porozmawiamy sobie o czwartku i piątku. Nie tylko pod kątem wysokich temperatur, bo o tym już jest dosyć dużo powiedziane, ale sprawdzimy sobie najnowsze temperatury, ale też przede wszystkim o burzach, które mogą być i mogą być niebezpiecznymi burzami. Czy będzie incydent burzowy? Do tego jeszcze zostało kilka dni, ale warto już zerknąć na wyliczenia modeli numerycznych i cóż, to wszystko będziemy z pewnością zawdzięczali niżowi posttropikalnemu Erin, temu niżowi, który widzicie tutaj i od razu można zauważyć, że jest to kawał gałgana i można też od razu zauważyć, że to jest niż, który wcześniej był czymś zdecydowanie większym. Owszem, teraz już jest tylko i wyłącznie niżem posttropikalnym, ale zobaczcie na jego jądro, zobaczcie na jego centrum. Widać, że ten niż tam gotuje się dosyć mocno, mamy tam dosyć duże prędkości wiatru, no i dzieje się dużo, dużo będzie działo się również u nas nad Polską. Zapraszam do najnowszego materiału, zapraszam też do naszego sponsora marki ETA, producenta solidnego AGD z bezpłatną gwarancją do 10 lat, dostępnego na naszym rynku od ponad 80 lat. Jeżeli chcecie wesprzeć nasz kanał, możecie kupić produkty marki ETA z linku, który jest w opisie, co bardzo istotne. Ten link jest powiązany z kodem rabatowym, który jest też w opisie, no i też możemy kupić co nieco taniej. Zobaczcie, mamy tutaj Europę, znaczy Europę, cały świat i zobaczcie, jak mocno ten niż się wyróżnia. Zobaczcie, jaki on jest duży. Widać, że tutaj będzie się coś działo. No i nawet mimo tego, że teraz w tym momencie mamy dosyć niskie temperatury, ja już tutaj przejdę sobie chociażby do aplikacji Tropical Tidbits i zmienimy sobie przede wszystkim temperatury na wysokości 850 hektopaskali. Nas interesują bardziej anomalie tych temperatur. Zauważymy, że w tym momencie mamy cały czas spływ chłodnych mas powietrza. Te chłodne masy powietrza docierają m.in. do Polski. Te temperatury są oczywiście niższe niż być powinny w sierpniu, co doskonale odczuwamy. Szczególnie będziemy też odczuwać w kolejnych godzinach. No to możemy zauważyć, że później 26, 27 od zachodu zacznie zbliżać się strefa zdecydowanie wyższych temperatur. Przejdźmy sobie już, zobaczmy, jak to wygląda z bliska. Europa Zachodnia, Francja, Wielka Brytania. Tutaj możemy zauważyć, że już 26, czyli w środę, to ciepłe powietrze będzie dosyć szybko wpychane w kierunku Niemiec, następnie w kierunku Polski. No i mamy właśnie 26, 27. Widzimy doskonale, co tutaj się dzieje. Już Wam pokazuję. Z jednej strony mamy niż. Mamy niż, który znajduje się gdzieś tutaj nad Na zachód od Irlandii. To jest bardzo istotne. On się znajduje na zachód od Irlandii. Mamy tutaj gdzieś chłodny front atmosferyczny i zdecydowanie chłodniejsze powietrze, które z zachodu, dobra, bez tego, z zachodu próbuje dotrzeć do kontynentalnej części Europy. Z drugiej strony mamy bardzo ciepłe powietrze, które z południa wędruje w kierunku północnym i ono jest pchane aż nad Morze Północne i dalej na północ. Owszem, te mapy tutaj nam pokazują, co się dzieje na razie tak bardzo ogólnie. Chodzi o to, żeby tutaj wyznaczyć to ciepłe powietrze, które dalej będzie wędrowało. No i ono dotrze do nas, do Polski w czwartek. W czwartek dotrze do Polski przede wszystkim zachodniej i tutaj zachód Polski będzie z tą anomalią dodatnią dosyć mocną temperatur. W piątek przede wszystkim wschód i południowy wschód, a więc mamy tutaj obszar, gdzie będziemy mieli zdecydowanie wyższe temperatury. To będzie sytuacja, w której na wysokości 2 metrów będziemy mieli w Polsce wschodniej i południowo-wschodniej w piątek temperatury powyżej 32 stopni Celsjusza. Zobaczcie, Węgry 34, 35 stopni Celsjusza, Polska południowo-wschodnia, centralna 30 do 32 stopni Celsjusza i prawdopodobnie w piątek wyparcie tych ciepłych mas powietrza, choć część wyliczeń modeli numerycznych wskazuje, że to wyparcie będzie w sobotę. Co się dzieje przy takim wyparciu? Oczywiście burze. I o tych burzach też zaraz sobie porozmawiamy. Przejdźmy już bezpośrednio do Polski i przejdźmy już bezpośrednio do temperatur. Właśnie, omówmy sobie te temperatury, zobaczmy, jak one będą wyglądały. No i tutaj, jakie modele numeryczne już w tym momencie widzą nam tą datę? W środę widzimy model Swiss i model Swiss już nam pokazuje, że w Polsce południowo-wschodniej 26 do 28 stopni Celsjusza, że już te temperatury zaczną na tym obszarze nam dosyć mocno rosnąć, szczególnie Zielona Góra, Wrocław i Ostrawa 24, 26 do 28 stopni Celsjusza. Kolejny dzień, no to już inny model numeryczny, model Icon, który bardzo podobnie nam pokazuje tą sytuację. Przejdźmy sobie do czwartku i w czwartek w godzinach popołudniowych w Polsce południowej, południowo-zachodniej i centralnej temperatury powyżej 30 stopni Celsjusza. Kalisz, Częstochowa, Wrocław, Łódź, Warszawa, Kraków powyżej 30 stopni Celsjusza. Model ECMWF na czwartek również widzi podobne temperatury, a więc Poznań, ach, czasami się przesuwa. Poznań, kwestia wprawy. Poznań, Zielona Góra, Kalisz 32 stopnie Celsjusza, Warszawa również 30 do 32 stopni Celsjusza. Widzimy bardzo wysokie temperatury. Model GFS jeszcze sprawdźmy z czystej ciekawości i ten model cały czas widzi jeszcze wyższe temperatury, bo on widzi do 36 stopni Celsjusza, szczególnie tutaj w okolicach Torunia, Warszawy, Radomia i Lublina. Częstochowa z trochę niższymi temperaturami, Poznań, Kalisz, Kraków 30 do 32, Północny wschód 28 do 30 stopni Celsjusza, ale w tym wypadku model GFS lubi przekłamywać, lubi dawać tak wysokie temperatury. Kolejny dzień, no to piątek. No ale w noc z czwartku na piątek również z bardzo wysokimi temperaturami nad ranem, noc tropikalna w Polsce wschodniej i południowo-wschodniej. I tutaj przede wszystkim województwa południowe, centralne, Warszawa 20-22 stopnie Celsjusza, północny wschód 18 do 20 stopni Celsjusza, północny zachód troszkę chłodniejszy 17 do 18 stopni Celsjusza. Sprawdźmy jeszcze model ICON. No i tutaj mamy bardzo podobną sytuację, gdzie w Polsce południowo-wschodniej nadal widzimy bardzo wysokie temperatury w nocy i nad ranem 20 do 22 stopni Celsjusza. Przejdźmy zatem do piątku i w piątek wzrost temperatur dosyć mocny, ale już teraz tylko w Polsce południowo-wschodniej 28 do 30 stopni Celsjusza w piątek w Polsce południowo-wschodniej jest prognozowane, w Polsce północno-zachodniej 18 do 19 stopni Celsjusza. Model ECMWF, no właśnie, również widzi wysokie temperatury, ale już mimo wszystko niższe, również 28 do 30 stopni Celsjusza. Właśnie model ECMWF. Troszkę wyższe temperatury, szczególnie w okolicach Radomia 32 do 33 stopni Celsjusza, ale zaraz obok 24 do 26 stopni Celsjusza. Oznacza to dla nas możliwe burze. No i co my tutaj mamy dla tych dat, które widzimy, czyli czwartek, piątek, bo od czwartku trzeba by było sobie zerknąć. Sprawdźmy sobie model ICON i możliwą sytuację pogodową. W czwartek od zachodu wędrówka opadów i wędrówka burz. Burze, które według modelu ICON przede wszystkim byłyby w Czechach i w Polsce północno-zachodniej. Co ciekawe, na czwartek model ICON widzi gwałtowne, niebezpieczne burze w województwie dolnośląskim i w Czechach właśnie, następnie wędrówkę tej strefy do województwa łódzkiego w nocy. Dosyć rozbiegane mamy, jak widzicie, te prognozy. To są jeszcze dalekie prognozy, ale sprawdźmy sobie kilka parametrów na czwartek. Zacznijmy przede wszystkim od energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji. No i widzimy, że tutaj tej energii byłoby dosyć dużo. Oczywiście najwięcej pokazują nam modele w okolicach Zatoki Gdańskiej, ale to jest kwestia bryzy i złej parametryzacji. Nie patrzmy na tę energię tutaj, która jest czasami 2-3 tysiące jouli na kilogram, bo to jest bez sensu, ale zobaczmy, co się dzieje chociażby w Czechach. 1500 do 2000 jouli na kilogram. Polska południowo-zachodnia co prawda mniej, 600 do 800 jouli na kilogram, ale jednak też całkiem duża ilość. Model ICON widzi energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji w czwartek mniej, Ale nadal jest ona tutaj widoczna. No ciekawe, to bardzo ciekawe wyliczenia. No ale przejdźmy sobie do piątku. Sprawdźmy, jak piątek by tutaj nam wyglądał. No i w przypadku piątku mielibyśmy kolejne burze, które na styku dwóch mas powietrza, zdecydowanie cieplejszego powietrza, które było w Polsce południowo-wschodniej i tego chłodniejszego w Polsce zachodniej, generowałyby się kolejne niebezpieczne burze wędrujące do Polski północno-wschodniej, czyli coś w stylu falującego frontu atmosferycznego z bardzo niebezpiecznymi burzami na obszarze tego frontu. No i tutaj piątek znów w modelu ECMWF widzimy pewne zafalowanie, które prawdopodobnie na tym froncie by się nam utworzyło i które przyniosłoby nam opady. Tak, widzimy jakiś płytki niż, który tutaj byłby właśnie w tej Polsce południowo-zachodniej i na tym niżu też mielibyśmy to zafalowanie. No bardzo ciekawe wyliczenia, przyznam wam szczerze, obserwuję to, co tutaj wygląda nam, to, co nam się tutaj pojawia. Sobota według modelu ECMWF nadal w Polsce południowo-wschodniej temperatura dosyć wysoka, do 28, 29 bądź lokalnie nawet 30 stopni Celsjusza. Zobaczcie, okolice Lublina 29 do 30 stopni Celsjusza. No i tutaj właśnie na tym styku tych mas powietrza możliwość wystąpienia burz, które mogłyby być lokalnie niebezpieczne. Oczywiście o tą sytuację będziemy obserwować i też gdy tylko pojawią nam się dodatkowe wyliczenia, będziemy tutaj informować Was, co się będzie działo. Z pewnością czwartek, piątek i sobota będziemy w terenie naszym Passatem burzowym, więc spodziewajcie się relacji z terenu. Będziemy omawiać sobie sytuację i dziś wieczorem też zapraszam na live'a, w którym omówimy sobie dokładniej tą sytuację pogodową. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam serdecznie Was. Cześć!